Witam szanownych widzów. Tym razem nie tylko do samych subskrybentów kieruję swoje słowa, ale również do tych, co przypadkiem zabłądzili i trafili na ten kanał, a interesuje ich coś na temat spadochroniarstwa. To jest kolejna pogadanka o bezpieczeństwie. Tym razem jest to pogadanka, w której staram się odpowiedzieć na pytania, które pojawiają się na profilu Atmosfery. I tutaj akurat mam kwestię, którą yy, pan Jacek z Warszawy o artystycznej duszy, ale nie są skrępowanej przez zasady działania przedsiębiorcy, zadaje pytanie na temat przyssanie, holowanie pilocika, paczka nie wyszła z pokrowca. I potem używa troszkę niecenzuralne słowa, które postaram się z kanału wykreślić, także nie będzie chodzić tylko o to, że, żeby to wyjaśnić. Otóż spróbujmy to wyjaśnić. Rzeczywiście te dwie sytuacje, bo trzecia, trzecia sytuacja, trzecia opis, czyli pierwsze holowanie pilocika, przyssanie pilocika i to, że paczka nie wyszła z pokrowca, one są ze sobą bardzo mocno związane. W skrócie. Nie, nie da się w skrócie, bo przecież już ci, co oglądają ten kanał, to wiedzą, że w skrócie mi nie wychodzi. E, holowanie pilocika to jest awaria, w której z jakiegoś powodu zablokowanie otwarcia nastąpiło, kiedy już napełnił się pilocik, kiedy dynda sobie nad naszym, nad naszym pokrowcem, nad nami, ale z jakiegoś powodu nie wyciąga dalej paczki. To może być spowodowane źle dobranym rozmiarem spadochronu, który jest wewnątrz pokrowca i zbyt dużym naprężeniem na pętli zamykającej. To może być spowodowane tym, że pilocik już jest zniszczony, jest już przetrzepany. To jest nieładne słowo, ale oddaje trochę to, że jeżeli on ciągle jest targany w tym powietrzu, w związku z tym w pewnym momencie impregnat już nie działa tak, jak działał i on już nie ma takiej siły wyciągania tego spadochronu z pokrowca, jak miał za młodu. Kolejna rzecz, która mam nadzieję, że Wam się przyda, to może być kwestia serwisowania killline'a. Killline to jest linka w środku tego, w środku tasiemki łączącej pilocik wraz z paczką i ta linka ma za zadanie zgasić pilocik, wciągnąć jego szczyt do, do dołu, tak żeby nie miał on siły, kiedy już wyciągnie paczkę i wyciągnie spadochron z paczki. Dzięki temu redukuje się opory czołowe spadochronu, ale zazwyczaj stosowana linka w środku, która przebiega od szczytu pilocika aż do czaszy, do łącznika czaszy, podlega takim samym prawom jak większość linek spadochronowych. Otóż w wyniku pocierania ona się skraca. Tak, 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 drodzy widzowie, linki się skracają w spadochronach, a nie wydłużają, mimo tego, że wydawałoby się pozornie, że one się wydłużają. Skracają się w wyniku tarcia, włókna obkurczają się i linka się skraca. Także killline stopniowo, ale o wiele centymetrów, może zacząć coraz gorzej gasić pilocik i on też nie ma siły, żeby wyciągnąć paczkę z pokrowca. Oczywiście dochodzi również kwestia tego, że może być to paczka, która spadochron jest źle zamknięty i dlatego nie można go otworzyć. Może być też tak, że oderwała się zawleczka od, od tasiemki i ona tam sobie tkwi i na pewno już się to nie otworzy. W każdym razie z jakiegoś powodu został zatrzymany ten proces trwale lub nietrwale. Przyssanie pilocika jest to sytuacja, w której niechlujnie został wyrzucony pilocik lub też otwarcie było zainicjowane z niesymetryczną, niestabilną sylwetką skoczka. W wyniku tego pilocik trafił do zawirowań, które są nad ciałem skoczka i te zawirowania przycisnęły go, przydusiły ten pilocik do pokrowca, przykleiły go. Stąd też nazwa się bierze przyssanie. To jest nietrwały stan, ale może być na tyle trwały, że pokrzyżuje plany skoczkowi i będzie problem z tego większy. Tak czy inaczej paczka nie wyszła z pokrowca, ale może z niego wyjść. Co się stanie? Mianowicie, kiedy podejmiemy próbę procedury awaryjnej. Tutaj chciałbym rozdzielić dwie sprawy. Uwaga, studenci. Studenci, chciałbym, żebyście pamiętali, że dla Was jest zunifikowana metoda postępowania w awariach. Na wszystko jest tylko jedna i ta sama technika. Wyrywamy uchwyt z prawej strony i niezwłocznie wyrywamy uchwyt z lewej strony uprzęży. Koniec uwagi dla studentów. Tak naprawdę, jeżeli, jeżeli zrobimy tutaj to wyrywanie uchwytu z prawej strony, to już sięgając do tego uchwytu zaburzymy strugi powietrza w przypadku przyssania, co może spowodować, że już wystartuje pilocik, zacznie swoją robotę robić i będzie wyciągał spadochron z pokrowca. W tym samym czasie my sięgamy do uchwytu po lewej stronie, po lewej stronie i otwieramy zapasowy spadochron. No i mamy jakiś tam układ dwóch spadochronów, przy czym jeżeli jest odczepiony, to ten główny spadochron, jak tylko wystarczającą siłę wytworzy na zamkach barkowych, to on się od tego układu odczepi. Ale nie wiadomo, w którą stronę poleci. Albo się odczepi i nic nie będzie z tego złego, albo się odczepi i się splącze z zapasowym spadochronem, o czym będę mówił troszkę później, żeby podkręcić to napięcie, żeby to nie było takie mdłe. Jeżeli mamy holowanie pilocika, to w części przypadków, na przykład tego keyline'a skróconego, przetrzepanego pilocika albo zbyt mocno ściśniętego pokrowca zapiętego przez cztery osoby zespołowo, w momencie, kiedy otwieramy zapasowy spadochron, na pokrowcu zmniejsz-, zmieniają się siły, zmieniają się naprężenia, także ten pokrowiec rozluźnia się i otwarcie sekcji zapasowego spadochronu może spowodować, że wystartuje również pilocik od spadochronu głównego.
Jeżeli nie wystartuje, teraz to w ogóle nie interesuje na razie, bo to, to już nie, nie jest takie, takie groźne i nie, nie jest taka kwestia dyskusyjna. Ale przyjmijmy, że mamy sytuację, w których następstwem naszego podjęcia procedury awaryjnej, które bardzo dobrą jest, powinniśmy podjąć procedurę awaryjną, tylko dyskutujemy teraz, jak to powinno być zrobione. Podjęliśmy procedurę awaryjną. W przypadku przyssania zmiana położenia ciała spowodowała, że wystartował pilocik. W przypadku holowania zluzowanie napięć na pokrowcu w wyniku otwarcia zapasu uruchomiło proces otwierania głównego spadochronu. W moim odczuciu, moim, moim doświadczeniu, które sobie zgromadziłem i sobie je pielęgnuję, otwarcie, odczepienie spadochronu głównego na tym etapie to jest wyrzucenie wszystkich kart z rękawa. Jeżeli akurat gracz po drugiej stronie, który często jest opisywany jako posiadacz kos, takiej kosy i tam taką maseczkę ma, taką, taką, taki kapturek, nie? Jeżeli akurat ta, ten gracz po drugiej stronie ma słabe karty, no to się może okazać, że nam wszystko się udało, ale jeżeli ma mocne karty, to już nie jesteśmy w stanie z niczym wejść na stół. Do czego piję? Jeżeli, jeżeli zostawimy ten główny spadochron cały czas doczepiony, tylko otworzymy zapasowy spadochron, a przypominam, że grzejemy z pełną prędkością do ziemi, w związku z tym nie mamy za wiele czasu. Dwie sekundy, które zajmuje nam sięgnięcie do uchwytu zamków, co jest tak naprawdę nam niepotrzebne, te dwie sekundy to jest sto metrów. To sto metrów się może nam bardzo przydać. A więc sięgamy i otwieramy od razu zapasowy spadochron i powiedzmy, wszystko jest dobrze, odsuwamy to. Wszystko jest źle. Splątały się oba. O splątaniach już mówiłem na tym kanale i proponowałbym, żeby zobaczyć, dlatego że wmontowałem tam fragment takiego filmu, który jest popularny na YouTubie, jak, jak działają dwa spadochrony, kiedy się splączą. Otóż lepiej mieć możliwość wyciągnięcia albo próby wyciągnięcia z tego bałaganu głównego albo zapasowego spadochronu, cokolwiek bardziej rokuje, że się napełni, ale żeby je rozdzielić, niż w sytuacji, kiedy się oba splątały, mamy odczepione zamki i taśmy nośne wraz z całym bałaganem są na górze, a my tylko się patrzymy. Nie mamy ze sobą żadnego patyka z haczykiem, który sobie tam coś złapiemy i ściągniemy do dołu. Już nie mamy. Wszystkie karty wyłożyliśmy. Więc tutaj, szanowny Jacku, jakbyś się zastanowił nad tym, to niewątpliwie bardziej istotne będzie, żeby czym prędzej otworzyć zapasowy spadochron, niż zacząć to robić od odczepiania głównego spadochronu. Ale, na czym polega ale? Tam jest jeszcze troszkę więcej ciekawych kwestii z tym holowaniem i z przyssaniem, dlatego że może nas kusić, żeby na przykład przy przyssaniu sięgnąć do tyłu i próbować znaleźć ten pilocik, żeby go dalej wyrzucić. Znam takiego, co tak robił, jest po, o, po drugiej stronie, mogę podać rękę, po tej stronie jest, o, o teraz jest lepiej, ten, ten człowiek co tam jest, kiedyś sobie takie coś wymyślił i kiedy było bardzo nisko, to pilocik się jeszcze mu zakręcił na nadgarstku. Mówię Wam, naprawdę jazda jest bez trzymanki, było bardzo nisko i zostało tylko kilkanaście sekund po otwarciu zapasu do wylądowania.
Nie warto. Moim zdaniem nie warto. Jak grzejemy do ziemi, nie warto. Przy przyssaniu dobrym nawykiem jest to, czego się uczy studentów. Odliczamy trzy cztery sekundy, dając spadochronowi czas na napełnienie, a potem robimy check canopy. Odwracając głowę w jedną, w drugą stronę, jesteście w stanie zmienić obieg powietrza. Jeśli to jest przyssanie, jeśli odwróciliśmy się patrząc, trzymamy ten spadochron, zazwyczaj to powinno wystarczyć do tego, żeby pilocik wystartował, czyli przy drugim spojrzeniu już zobaczymy, że startuje. Nie będzie więc potrzeby, żeby robić sytuację awaryjną, bo już to wszystko startuje. Potem zobaczymy, co dalej się z tego wyjai. Jeżeli mamy holowanie pilocika, tu jest sprawa bardziej skomplikowana, bo nie ukrywam, że mnie bardzo by kusiło, żeby sięgnąć do tyłu ręką i szarpnąć sobie tą zawleczkę, sprowokować. Czasami, kiedy mi się wydaje, że mam coś na kształt holowania pilocika, a wydaje mi się, bo mam pull-outa, później wam mówię, o co chodzi, to robię plecami sobie tak potrząsam, żeby ten pokrowiec poruszyć. No taki odruch, który się kiedyś jakoś wyrobił. Natomiast sięgnięcie do tyłu zawsze zagraża nam tym, że coś nas złapie za rękę i będziemy mieli podkowę z zamocowaną jedną ręką. Nie mówię nie sięgajcie, mówię tylko zastanówcie się nad tym, jakie są konsekwencje sięgania po taki holowany pilocik. Osobiście, gdybym był średnio doświadczonym skoczkiem, który dostałby nagle transfer taką złączką, jak jest w Matrixie, dostałbym transfer informacji, które zgromadziłem przez dwadzieścia pięć lat. Jeżeli miałbym sytuację holowania pilocika, to niezwłocznie otworzyłbym spadochron zapasowy, żeby mieć jak najwięcej czasu na ewentualne rozstrzyganie dalszych komplikacji. Jeżeli miałbym przyssanie pilocika, jeżeli bym sprawdził na jedną i drugą stronę, że to nie startuje, niezwłocznie otworzyłbym zapasowy spadochron, aby, no to jakbyśmy mieli koncert, to moglibyśmy śpiewać, aby mieć więcej czasu na to, żeby rozstrzygnąć te problemy, które mogą się potem stworzyć. Dlatego, że koniec końców, jeżeli e, jako skoczkowie zdacie sobie sprawę, to musimy planować najgorszy scenariusz i do tego najgorszego scenariusza przygotować nasze postępowanie. A w tym najgorszym scenariuszu to są dwa splątane spadochrony bardzo nisko nad ziemią. Jeżeli spadochrony są splątane, ale są wystawione na powietrze wystarczająco długi czas, jest wielka szansa na to, że któryś z nich się napełni. One są tak skonstruowane, szczególnie zapasowy, żeby się napełnić. Mam nadzieję, drogi Jacku, że wyjaśniłem te kwestie, które Cię trapiły odnośnie holowania pilocika. Jak dobrze zauważasz, czyli sytuacji, w której paczka została w spadochronie cały czas, ale nad nami dynda sobie pilocik i z jakiegoś powodu nie wyciąga dalej tej paczki, oraz przyssania pilocika, czyli sytuacji, w której pilocik przykleił się, został przyciśnięty przez zawirowania powietrza, które wytworzy, wytwarzane są cały czas ponad ciałem skoczka. I tutaj jeszcze jedna uwaga.
O holowanie pilocika dbamy na etapie konserwacji sprzętu, dbamy na etapie układania spadochronu. Jeżeli zaniedbamy to, albo z jakiegoś powodu oddajemy to komuś innemu, żeby to za nas robił, to się nie dziwmy, że mamy potem problem. Dorosły skoczek, ja mówię o osobie, która potrafi układać, potrafi, rozumuje i myśli o swoim bezpieczeństwie, będzie w stanie sprawdzić te rzeczy. Jak sprawdzić, kto wie? Pamiętam, nieme kaski, tylko widać po, przepraszam, po tej, nie, po tej stronie, to głupio się po tej stronie, ale szybki ruch, co? Po tej stronie są nieme kaski i one mogą powiedzieć. Chodzi o to, żeby wziąć na ziemi za taśmę łączącą pilocik, kiedy sobie leży spadochron, nie możemy umieć, nie możemy go podnieść do góry. Powinien się otworzyć. Jeżeli możemy go podnieść do góry, to znaczy, że zostało coś źle skonfigurowane, że jest za duże naprężenie i nie powinno, i może to się nie otworzyć. Rozciąganie killline'a, bardzo istotna sprawa, serwisowanie killline'a, bardzo istotna sprawa i tak dalej, i tak dalej. Stary pilocik, sorry, mogą być kłopoty, zaczynają się różnego rodzaju jazdy. Za gruba linka zamykająca jako pętla lupa też, zobaczycie pewne wynalazki, ona też powoduje większe opory. Tam jest ciekawych kilka rzeczy, których można się zastanowić, co skąd się bierze, ale tam sobie pościelimy łóżko podczas serwisowania sprzętu. Natomiast przyssanie pilocika to jest tylko i wyłącznie kwestia stabilnej sylwetki przy otwarciu i odprowadzenia ręki na godzinę dziesiątą, tak żeby pilocik startował w strefie największej, najbardziej laminarnego powietrza, najmniej zawirowanego, żeby pilocik odtransportować najdalej od środka swojego ciała, najdalej poza obrys strug powietrza, żeby wrzucić go w to miejsce, które go na pewno zabierze do góry i dopiero tam go puścić. Czyli albo kwestia zaniedbana jest serwisowania sprzętu i układania, wtedy mamy holowanie, albo zaniedbana jest kwestia naszej stabilnej sylwetki przy otwarciu. No ale kto na sylwetkę przy otwarciu zwraca uwagę? Chyba tylko instruktor A F F podczas A F F, a potem macie licencję, przecież to wszystko jest rewelacja, to wszystko, jak jest licencja, to, to nie ma problemów, nie ma. Ktoś, ktoś z Was ćwiczył na wózku sylwetkę, raz nauczoną, przecież to zawsze będzie dobrze, nie? A jednak nie. A jednak pilocik wracamy coraz gorzej. Wystarczy, że poprosicie co jakiś czas kogoś, żeby poleciał z wami na skok coachowany, czyli treningowy, kiedy osoba, która naprzeciwko was spada, poprosić go, żeby nagrać otwarcie. I zobaczycie, jaką macie kiepską sylwetkę przy otwarciu. Jeśli jesteście szczurami tunelowymi, to potrenujcie sobie też otwieranie spadochronu w tunelu. Tak czy inaczej możemy dbać o swoje bezpieczeństwo już wcześniej, myśląc o całym ciągu zdarzeń, który może doprowadzić do sytuacji awaryjnej. No, nie ukrywam, że właśnie o takie wyrobienie myślenia w waszych głowach mi chodzi i to próbowałem opisać w książce o sytuacjach awaryjnych. Nie o to, co zrobić. To nie chodzi, żeby być zróbtakiem. Chodzi, żeby zrozumieć, jak to wszystko działa. Bo jak się zrozumie, to jest się człowiekiem o wiele bardziej świadomym i bardziej bezpiecznym.
Drogi Jacku, dziękuję za podrzucenie tematu. Zapraszam śmiało, śmiało, pytajcie. Jak tylko będę miał czas, to siadam i nagrywam. Teraz zobaczcie, jak mam ładnie przygotowane znowu tło. Jestem w zupełnie innym pokoju, a Ula już zdążyła wszystko mi tu przygotować. W związku z tym będę w stanie nagrywać następne materiały. Jak tylko będą spływały pytania, będę przygotowywał odpowiedzi. Albo nawet już je będę miał. Dziękuję wszystkim widzom, szczególnie subskrybentom i do zobaczenia w następnym filmie.